Witajcie. Tour A T P zawitał tym razem do Barcelony oraz Bukaresztu. O Bukareszcie opowiem Wam Maniek w swoim wpisie na naszej stronie internetowej, na którą serdecznie zapraszam. Ja natomiast skupię się na turnieju A T P pięćset w Barcelonie. Turniej w Barcelonie to można powiedzieć turniej domowy Rafy Nadala, który zwyciężał tam ośmiokrotnie, natomiast dwie ostatnie edycje należały już do Japończyka Keia Nishikori, któremu zdecydowanie służy katalońskie powietrze. Z numerem jeden rozstawiony Hiszpan Rafa Nadal, który świętował w niedzielę dwudzieste ósme zwycięstwo w turniejach Masters. Na samym dole z numerem dwa Japończyk Kei Nishikori. Numer trzy i połówka Rafy Nadala to David Ferrer. Natomiast numer cztery to Richard Gasquet, który oczywiście znalazł się w połówce Japończyka. Jak wygląda drabinka? Na samej górze Rafa Nadal, który czeka na zwycięzcę meczu Marcel Granollers Daniel Munoz de la Nava. Moim zdaniem pewniakiem, chociaż na cegle nie ma pewniaków, jest Marcel Granollers, który pokazał się naprawdę z świetnej strony podczas e, turnieju w Monte Carlo, gdzie toczył zacięty bój z e, Aleksandrem Zwieriewem. Grał bardzo taki interesujący, urozmaicony tenis. Pokonał ponadto Dawida Goffin i dopiero e, zatrzymał się na rewelacyjnym Monfisie. Trzecia runda dla Rafy to zwycięzca meczu João Sousa Albert Montañez. Myślę, że trzydziesty czwarty na świecie Portugalczyk powinien sobie spokojnie poradzić z Montañezem i nie sprawi problemów Nadalowi. W ćwierćfinale Rafa będzie czekał na kogoś z czwórki, Fabio Fognini, który powinien zagrać w swoim pierwszym turniejowym spotkaniu z Michałem Jużnym, który powinien pokonać Rajeeva Rama. Panowie Jużny i Fognini stoczyli jeden zacięty bój na mączce w dwa tysiące trzynastym roku. Po trzech setach i dwóch tiebreakach zwyciężył Rosjanin i moim zdaniem w bezpośrednim starciu również to Misza e, będzie górą. Zważywszy na fakt, że e, Fognini w spotkaniu z Paolo Lorenzim e, nie pokazał nic nadzwyczajnego. Um, Jużny w swoim e, trzeciorundowym pojedynku spotka się prawdopodobnie z kimś z duetu Troicki-Gulbis. Moim zdaniem będzie to Wiktor Troicki. Gulbis nie potrafi znaleźć formy z roku dwa tysiące czternastego. Także Troicki powinien sobie spokojnie poradzić. W spotkaniu Jużny-Troicki typowałbym Serba, chociaż bilans ich bezpośrednich pojedynków to cztery do trzech. Widać, że toczą zaciętą rywalizację między sobą. W ewentualnym ćwierćfinale myślę, że Rafa Nadal spokojnie ogra Wiktora Troickiego i będzie czekał w półfinale na kolejnego rywala. Druga ćwiartka. Tutaj mamy rozstawionego z numerem trzecim Dawida Ferrera, który dzisiaj poznał rywala. Będzie nim kolejny senior, można powiedzieć, w światowym turze Radek Štěpánek. No, Radek nie zrobi furory w tym turnieju i przegra gładko z Dawidem Ferrerem.
Dawid w kolejnej rundzie prawdopodobnie spotka się z Andrzejem Kuzniecowem, z którym o dziwo ma ujemny bilans spotkań. Przegrał jedno jedyne spotkanie na Wimbledonie po pięciosetowej batalii. Jeżeli będzie w pełni zdrów po kontuzji łydki, której nabawił się przed turniejem w Monte Carlo, będzie na pewno faworytem. Natomiast czy poradzi sobie z młodym Kuzniecowem, który trzeba przyznać, że naprawdę solidnie prezentuje się w tym roku, nie wiem. Być może będzie to niespodzianka, takie jedna z tych, które mieliśmy już w Monte Carlo. Poniżej a mamy rozstawionego z numerem dziesiątym Filipa Kohlschreibera oraz rozstawionego z siódemką Feliciano Lopeza. Ja widzę to tak. Feliciano Lopez prawdopodobnie zagra w swoim pierwszym spotkaniu z Iwanem Dodigiem, z którym przegra. Raz z, z takiej przyczyny, że bezpośredni bilans spotkań na Clayu wynosi dwa do zera dla, dla Chorwata, a dwa, że Lopez to nie jest typowy Hiszpan kojarzony z dobrą grą na cegle, on raczej preferuje, wiadomo, szybkie nawierzchnie. Także myślę, że polegnie w tym spotkaniu. Natomiast Kohlschreiber spotka się prawdopodobnie z Pablo Carreño Bustą, który powinien pokonać Uzbeka Denisa Istomina. W ewentualnym ćwierćfinale będzie na pewno Filip Kohlschreiber i ktoś z dwójki David Ferrer, Andrzej Kuzniecow. Jeżeli będzie to Kuzniecow, znaczy, że udowodni swoją dobrą dyspozycję, jest w stanie pokonać Kohlschreibera i znaleźć się w półfinale z Rafą Nadalem. Tutaj ciężko jest przewidzieć e, dokładny przebieg tych spotkań, natomiast myślę, że będziemy tutaj świadkami niespodzianki i, i Ferrer naprawdę będzie musiał się bardzo natrudzić, żeby znaleźć się w półfinale z Nadalem. E, tak czy owak, w finale powinien znaleźć się Hiszpan Rafael Nadal, wracający do swojej najwyższej dyspozycji. Dolna część drabinki. Tutaj z numerem szóstym na samej górze znajduje się chimeryczny Benoit Paire, Francuz z Avignonu. Spotka się z bardzo solidnym Tejmurazem Gabaszwilim, który w dzisiejszym zaciętym spotkaniu pokonał Nicolasa Almagro. Można powiedzieć, że ma doświadczenie w walce z ekscentrycznymi zawodnikami, ponieważ Almagro to podobny, podobny, nie taki sam, ale bardzo zbliżony charakterologicznie zawodnik do, do Pera. Poniżej rozstawiony z numerem dziewiątko, z numerem dziewiątym Pablo Cuevas, który zagra prawdopodobnie z Albertem Ramosem Vinolasem. To będzie zacięte spotkanie, ale myślę, że Cuevas sobie poradzi. Pokazał już w tym roku w Monte Carlo, tocząc zacięty bój z Raonicem, czy też pokonując Rafa Nadala w Ameryce Południowej, że jest naprawdę dobrze dysponowany. Myślę, że on z tej ćwiartki, z tego fragmentu drabinki wyjdzie zwycięsko. Poniżej mamy rozstawionego z numerem piętnastym Tomaza Bellucciego. Po dzisiejszym dniu już wiemy, że spotka się z Aleksandrem Zwieriewem, który moim zdaniem na pewno go pokona. Raz, że wygrał z nim w Bastad dwa jeden i dwa, drugie spotkanie na hardzie, również zwycięstwo w wykonaniu młodego Niemca, który dzisiaj naprawdę pokazał się z bardzo dobrej strony z Janem Lennardem Struffem. Alex w następnym spotkaniu prawdopodobnie spotka się z Richardem Gasquet, który e, powinien sobie poradzić z Malekiem Jazirim, który w dniu dzisiejszym gładko pokonał Chunga z Korei.
Ostatnia część drabinki to rozstawiony z numerem piątym Roberto Bautista Agut, który w trzeciej rundzie no, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent spotka się z Aleksandrem Dołgopołowem. Panowie nie mają z kim przegrać. Bautista powinien sobie poradzić z Dołgopołowem. Ostatnia, ostatnia, ostatni fragment drabinki to Kei Nishikori oraz ktoś z duetu Chardy Victor Estrella. Myślę, że Estrella może pokusić się o niespodziankę. Chardy na razie nie nawiązuje do formy chociażby z końcówki zeszłego roku, kiedy to dobrze prezentował się na Mastersach na hardzie, czy też do tego wspaniałego meczu, który toczył z Rogerem Federerem w Rzymie. No. Ćwierćfinał zdecydowanie pojedynek Keia Nishikori z Roberto Bautistą Agutem. Kei dwukrotnie w dwóch ostatnich edycjach, w których wygrywał, zawsze grał z Hiszpanem, zawsze wygrywał, zawsze były to mecze trzysetowe, obfitujące w wiele przełamań, wiele zwrotów akcji. Natomiast myślę, że Kei sobie spokojnie powinien poradzić. Lubi te warunki, tak jak już wspominałem. W półfinale zagra z kimś z trójki Gasquet, Zwieriew, na którego bardzo liczę, bądź też Pablo Cuevas. Finał Rafa Nadal, Kei Nishikori. Nie powinien być dla nikogo zaskoczeniem. Minimalnym faworytem jest, myślę, Rafa Nadal z racji tego, że wygrał Mastersa, jest w dobrej formie, natomiast e, Nishikori jednak przechodzi z, e, z nawierzchni twardej. Będzie potrzebował, myślę, się przystosować, więc szanse oceniałbym sześćdziesiąt do czterdziestu dla Nadala. Natomiast pamiętajmy o tym, że to Japończyk broni tytułu, także na pewno e, nie można go lekceważyć. Przed nami tydzień zmagań, będziemy Was na bieżąco informować na temat wyników i też pobocznych wydarzeń, w tym, myślę, gry naszego duetu Kubot-Matkowski. Do zobaczenia.